Podczas wizyty w szpitalu psychiatrycznym jeden z odwiedzających pyta dyrektora: na jakiej podstawie decydujecie, kto powinien być tu przyjęty? Dyrektor odpowiada: napełniamy wannę wodą i dajemy pacjentowi łyżkę, butelkę i wiadro. Prosimy go, żeby opróżnił wannę. Według sposobu, w jaki to zrobi, decydujemy, czy potrzebuje leczenia w szpitalu. Odwiedzający mówi: to proste. Użyję wiadra, bo jest większe niż butelka i łyżka. Dyrektor: nie, proszę pana, normalny człowiek po prostu wyciągnie korek z odpływu. A teraz pytanie do pana. Woli pan pokój prywatny? Czasem życie ma więcej opcji, niż nam się wydaje. Trzeba tylko dobrze patrzeć. No i bądź szczery, też wybrałeś wiadro, prawda? Wiedziałem, że wszyscy jesteśmy trochę stuknięci.